Mhm. Więc tak, co łączy wszystkich bogatych ludzi? Co łączy każdego milionera, każdego miliardera, każdą, każdego jakby człowieka sukcesu, każdą osobę, która od samego początku zbudowała swoje przedsiębiorstwo, swoją firmę, swoją korporację i jest na samym szczycie. Oczywiście nie mówię tutaj o osobach, które, nie wiem, przez los szczęścia wygrały miliony na, w totolotka, tak? Co łączy każdą z tych osób? Jaki jest ich sekret? Bo wielu z nas chce wiedzieć, jaki jest sekret tych milionerów, jaki jest sekret tych osób, które zarobiły tyle pieniędzy. Otóż sekret jest bardzo prosty. Każdy z nich czyta książki. Okay? To jest, to jest jeden z największych sekretów, jakie, jakie oni posiadają. Każdy z nich czyta książki, każdy z nich się uczy codziennie, każdy z nich szuka wiedzy, każdy z nich pragnie tej wiedzy. Powiedzmy, dam wam taki przykład. Warren Buffett, jeden z najbogatszych e, ludzi na ziemi. Dla tych, którzy nie wiedzą, kim jest Warren Buffett, Warren Buffett jest inwestorem e, i jest uważany za jednego, jest jednym z najlepszych inwestorów na świecie i jest uważany za jednego z najbogatszych ludzi na świecie. On czyta plus minus od trzech do pięciu godzin dziennie. Oczywiście te, te informacje, ile on czyta, to, to się różnią i, i nie jest to jasne, ile on czyta, ale mniej więcej czyta od trzech do pięciu godzin dziennie. Bill Gates stara się przeczytać trzy do pięciu książek miesięcznie. Eee, Mark Zuckerberg, twórca Facebooka, stara się czytać dwie do czterech książek miesięcznie. Mogę wymieniać w nieskończoność. Tai Lopez e, zrobił dobry te TED Talk. Dla tych, co nie wiedzą, TED, polecam wszystkich oglądać TEDa. E, dla tych, co znają angielski, ale chyba mają też napisy polskie. E, uczył, jak czytać książkę, jedną książkę dziennie. Oczywiście nie mówię tutaj o całej książce, bo się nie da przeczytać całą książkę dziennie, nawet jakbyśmy chcieli, chyba żebyśmy naprawdę przysie... no, no byśmy siedzieli tak i czytali cały czas. Ja tak nie potrafię, ja mogę poświęcić pół godziny, godzinę na czytanie i koniec. Tak czy inaczej, on czyta też codziennie, poświęca czas na czytanie codziennie. Każdy z tych milionerów, miliarderów, bogatych ludzi, zależy jak to zdefiniujecie, zależy jak sobie to nazwiecie, każdy z nich czyta książki. Teraz pytanie do Ciebie, bo prawdopodobnie Ty też chciałbyś być bogaty, chciałbyś też zarobić więcej pieniędzy, chciałbyś e, być wolny finansowo, chciałbyś wyjechać na wakacje, mieć fajny samochód i tak dalej, tak dalej, tak dalej. Jak dużo Ty czytasz? Jak dużo czytasz? Oczywiście nie mówię tutaj o komiksach, o, o jakichś tam powieściach, o jakichś książkach fabularnych, o memach w internecie. Jak dużo czytasz książek edukacyjnych, książek, które naprawdę ym, pomogą Ci wejść na wyższy poziom, które naprawdę czegoś Ci nauczą. Powiedzmy, jesteś osobą po studiach. Teraz ile książek po studiach przeczytałeś?
Prawdopodobnie zero. Jesteś osobą po studiach już pięć lat. Ile książek edukacyjnych, które pozwolą Ci wejść na wyższy poziom i pozwolą Ci zarobić pieniędzy, więcej pieniędzy, ile książek przeczytałeś? Prawdopodobnie zero. Oczywiście są tutaj osoby, które czytają książki i pytają się, się mnie, jakie książki czytam, jakie książki najlepiej czytać i tak dalej, i tak dalej. E, więc na pewno są osoby, które mnie oglądają, które czytają książki. Aczkolwiek no, większość osób prawdopodobnie no, nie, nie chwyciło żadnej książki, nawet no, nie, nie spróbowało, tak? I teraz dam wam jedną radę, ponieważ zaraz się zacznie fala pytań, jakie książki są najlepsze, jakie książki sprawią, że będę milionerem od razu. Oczywiście nie będzie żadnej książki, która sprawi, że będziesz milionerem od razu. Mogą być książki, które cię zainspirują. I też nie pytaj o książki, nie pytaj o pięć tytułów, które warto przeczytać. Zapytaj tylko jedną. Poświęć czas tylko na jedną książkę. Ja wszystkim mówię na przykład osoby, które jeszcze nie czytały żadnej książki. Bogaty ojciec, biedny ojciec. Robert Kiyosaki. Okay? To jest wasz początek. Powinniście, każda osoba, nawet, nawet mm, nie tyle co przedsiębiorcy, ale wszyscy powinni przeczytać tę książkę. Bogaty ojciec, biedny ojciec. To jest pierwsza książka, którą powinniście przeczytać. Później już będziecie sami wiedzieć, jakie książki czytać. Oczywiście będziecie mogli sprawdzić, co ja czytam i tak dalej. Ale nie pytajcie o dziesięć tytułów, nie pytajcie o pięć tytułów, nie pytajcie o masę tytułów związanych z tym. Przeczytajcie jedną książkę, poświęćcie czas na jedną książkę, na jednego autora, później przejdźcie na drugą książkę. Dopiero później, jak już skończycie tą książkę i poświęcicie czas, żeby przeanalizować tą książkę, bo nie wystarczy się po prostu ścigać i przeczytać książkę, wystarczy, trzeba po prostu ją przeanalizować. Na przykład warto też mieć ze sobą taki marker i zaznaczać wszystko w książce. To, to że to jest książka, to nie znaczy, że nie możecie w niej bazgrolić. Ja zawsze zaznaczam w książce to, co jest najważniejsze, żebym później mógł do tego wrócić, tak? Więc poświęćcie czas na jedną książkę. Tak jak mówiłem w poprzednich filmikach, dziesięć minut dziennie, dziesięć stron dziennie, piętnaście minut dziennie. Zróbcie sobie wyzwanie, ale dziennie przeczytajcie trochę tej książki. Jeżeli zrobicie dziesięć stron dziennie, książka ma dwieście stron, to w dwadzieścia dni skończyliście książkę, czyli macie jedną książkę na miesiąc. Ok? To jedna książka na miesiąc to nie jest złe, dwanaście książek w, w roku to i tak więcej niż wielu ludzi przeczyta w całym swoim życiu. A na pewno, na pewno zaplusujecie w swoim życiu. Więc to by było tyle w tym filmiku. Mam nadzieję, że Wam to pomogło, jakoś to zainspirowało, żebyście chwycili jakąś książkę dzisiaj, nawet dziesięć minut poczytali. Bo tyle starczy. dziesięć minut, dziesięć minut, dziesięć minut, dziesięć stron, dziesięć stron, piętnaście stron i bum. Książka skończona, a Wy jesteście w ogóle na innym poziomie świadomości, można powiedzieć, ok? Więc to wszystko w tym filmiku. Ja Wam życzę powodzenia, miłego dnia. Ja wracam do pracy i ładuję ten filmik cały, bo to jest ten cały głupi proces. Dobra, trzymajcie się, cześć.